Witam Was, kochani. Zapraszam na przegląd półek do NETTO. I zobaczcie, jakie mamy piękne, świeże kwiaty, róże, goździki i takie kompozycje kwiatowe też, bukiety. I tak, róża 15 sztuk 10 zł, 20 sztuk 30, goździki 9 sztuk 20, róża bukiet 7 sztuk 17 i pojedyncze róże po 10. A te piękne kompozycje za 28. Także duży wybór świeżutkich kwiatów. Tu mamy petunie, zobaczcie, też świeżutkie za 7 zł. Goździki 7. Mamy też lawendę, lawenda też za 7. I jeszcze jest celozja za 7 też. Wszystkie świeże kwiatuszki dzisiaj powiem Wam. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Tu sobie może zerkniemy na cennik tutaj. Zobaczcie, takie mamy ceny kwiatów. Także wszystkie akurat dostępne. I tutaj storczyki też mamy. Ładne, kolorowe, świeże. Tu za 13, tak?
Tak, to są te.
Mhm. I tu mamy jeszcze jeden cennik. Lawenda, kurkuma. Tu są też bukieciki z takich o drobnych kwiatków. Zobaczcie. I na żywo tak te kwiatki się prezentują. Filodendron. Tu paprotkę mamy też.
Nie wiem, co to.
I co my tutaj mamy? Suszarki takie grzejnikowe. 9 zł. Takie o. 51 na 34 na 15,5. Także czasami się przydają takie rzeczy. Co tu jeszcze mamy? Dozownik na płyn za 19. Zobaczcie, taki zestaw. Dozownik na mydło, taki okrągły. Tutaj jest takie różowe złoto. Ta końcówka. 9 zł. Mamy jeszcze, słuchajcie, taki pojemnik na mydło. Tutaj mamy jakiś napis chyba w takim. O.
Także taki zwykły. Za 5 zł. Mata chłodząca dla piesków, wymiary 90 na 70, do wypoczynku i spania, tak się prezentuje. Nie wymaga użycia wody, nietoksyczna, nie wymaga zasilania, schładza zwierzę leżące na macie. I to kosztuje 39. Tu za 15 mamy ociekacz regulowany na zlew. Też fajna sprawa. Także to 15. Mamy jeszcze deskę do krojenia za 15, taką fikuśną. O, zobaczcie. Tu mamy z kolei siatkę do prania bielizny, 5 zł. Worek na pranie, taki 35 na 42, też za 5 zł. Ściągawka prysznicowa, 5 zł. Tutaj różne wkłady do mopa, Vileda, ten taki okrągły, 29. Tu z kolei wkład do mopa, chyba taki prostokątny, 9 zł. Myjka z gąbką, patrzcie. Myjka kosztuje też piątkę. Opiekacz i grill do panini, 79. Szczotka do pleców za piątkę też. Szczotki kuchenne, takie dwa rodzaje do wyboru, 9 zł. Fajna taka rączka prześwitująca z jakimiś tam drobinkami w środku. Tu mamy zestawy do WC też za 5 zł, także warto kupić za taką cenę. Zabawka węchowa dla psa 25. Fajna jest, bo tutaj wiecie, można pochować smaczki dla zwierzaka, on sobie szuka tych smaczków. To jest taka zabawa trochę na inteligencję. Nie wiem, czy to piszczy, czy to nie piszczy. Nie wiem, ale można gdzieś to też zawiesić sobie, piesek tam noskiem szuka przysmaków. Uprząż dla psa, dla psa.
Dobrze.
<laughs> Szelki dla psa, po prostu. <laughs> Szelki dla psa 15. To jest jakiś rozmiar. Tu mamy już, o zobaczcie, wymiary są, także można sobie zobaczyć.
Pod krawatem.
Obróżka dla psa, taka z chusteczką. Dla małego pieska oczywiście, dla takiego typu York. To jest border, słuchajcie, ale no zdecydowanie dla bordera to nie jest obroża. Także 15 zł taka śmieszna obróżka. No uroczo może piesek wyglądać w takiej. Są jeszcze czerwone też, o, czerwone też są do wyboru. Zobaczcie, jakie przesłodkie szklaneczki, kubeczki z pieskiem w środku, 15 zł.
Jeszcze mamy takie kubeczki, pieski, kotki, 10 zł. A jeszcze mamy, słuchajcie, tu inne troszkę kotki. Kubeczki, kotki. Także są różne rodzaje do wyboru. Zobaczcie, jakie urocze łyżeczki. Dwie sztuki 10 zł. Taki komplet. I jeszcze takie z łapkami. Smycz automatyczna 5-metrowa dla psa. Taka no, dosyć duża tutaj widzę. 29 zł. I różnego rodzaju zabaweczki mamy też dla piesków. Zobaczcie, ceny są tak. 9 zł piłeczka, kość, zabawka 9 zł. Także ceny tych zabawek to 9 lub 12 zł za sztukę. A są różne fajne. Można coś tam sobie powybierać. Tu takie śmieszne też piłeczki. No mój piesek uwielbia piłeczki wszelkiego rodzaju, także chłodząca zabawka dla psa też, zobaczcie. Ta chłodząca będzie ile kosztowała? Chyba 9. Piłka dla psa, piłka, ale wydaje mi się, że 9 zł. Tutaj jest mniejsza mata chłodząca, 60 na 40 za 29. To jest też świetna sprawa. Mata wielofunkcyjna dla psa. Na pewno wiecie, o co chodzi. Tutaj różne smaczki można poukrywać. Tutaj rozsmarować jakąś taką, jakiś taki pasztecik psi albo karmę taką, wiecie, mokrą. Tutaj też pochować jakieś inne rzeczy do jedzenia. Piesek wtedy sobie ma świetną zabawę, jednocześnie sobie je i to można przykleić gdzieś, zobaczcie, są dosyć silne te tutaj z tyłu te przyssawki, macki, że nawet zobaczcie, na karton to przyklejam i się trzyma mocno. Także to kosztuje 29 zł, ale polecam Wam, bo moje psy uwielbiają takie zabawy.
Nie będzie się przesuwać.
I zobaczcie, jest jeszcze szatkownica. Tutaj ma różne wymienne te końcówki w zestawie. 150 W, 99 zł. Parownica do ubrań 1600 W. Ona kosztuje 89 zł. I również jest żelazko parowe 2200 W. Autostop, strażak, anti-drip, zapobieganie kapaniu. Także fajny. Też 89 zł to żelazko.
I na koniec, kochani moi, pokażę Wam jeszcze tutaj patelnie różnego rodzaju. Florina, patelnia 20 cm, 39 zł. Aluminium o wysokiej przewodności, wyjątkowo łatwe czyszczenie, 100% naturalna powłoka Olivarte, maksymalnie zdrowa powłoka non-stick. Także takie patelenki 39. Mamy jeszcze rondel też z tej samej firmy, też na tej samej zasadzie wszystko 39 zł, 16 cm. Mamy jeszcze, kochani, większe patelnie, 24 cm za 49 zł. One mają fajną tutaj taką powłokę właśnie w kolorze oliwkowym. Także taka. I jest jeszcze większa patelnia, wok, typu wok, 28 cm za 65 zł. I mamy też patelnię taką zwykłą, 28, to nie jest wok, tam to było wok, to jest taka patelnia 28 cm za 40, za 59, czyli ta 59, wok 65. I dziękuję Wam bardzo, moi drodzy. Myślę, że dzisiaj było sporo ciekawych rzeczy w Netto. Można coś tam sobie wypatrzeć. A ja Was pozdrawiam, życzę dobrego dnia. No i do zobaczenia jutro. Pa, pa.